Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną babkę z ajerkoniakiem. Piękna, puszysta babka o pięknym żółtym kolorze i wspaniałym smaku. Mam nadzieję, że zagości ona na Waszym wielkanocnym stole i tak jak i mi będzie Wam bardzo smakować. Ja Wam życzę wesołych świąt, smacznego i zapraszam Was na filmik. Do miski wrzucam 5 jajek. Jajka utrę z cukrem. Tutaj mam 250 gramów cukru. Jeżeli wolicie ciasto z mniejszą ilością cukru, dodajcie go po prostu mniej. Do jajek dodam również szczyptę soli. Następnie w dalszym ciągu ucierając dodawać będę 250 ml oleju. Oleju roślinnego, takiego o delikatnym zapachu i smaku. Następnie dodaję ajerkoniak. Tutaj mam go również 250 ml. Jak widzicie, przepis jest niezwykle prosty do zapamiętania. W dalszym ciągu miksuję. Następnie do mojej masy przesieję 250 g mąki pszennej z 2 łyżeczkami proszku do pieczenia. I całość wymieszam łopatką. I po wymieszaniu moje ciasto na babkę będzie gotowe. Dobrze mieszam od spodu. Tutaj przygotowałam sobie foremkę na babkę z kominkiem, którą posmarowałam masłem. Teraz do mojej formy przeleję ciasto.
Piekarnik nagrzałam do temperatury 180 stopni Celsjusza. Moją babkę piec będę do suchego patyczka, tak około 50 minut. Pamiętajcie jednak, że każdy piekarnik piecze inaczej i czas pieczenia może się zmienić. Jak widzicie, babka ma piękny żółty kolor, idealna będzie na Wielkanoc. I babkę wstawiam do piekarnika. I tak prezentuje się moja babka wyjęta z piekarnika. Ja ją zostawiam w formie na 10 minut. Następnie wyjmę ją z formy i wystudzę babkę na klatce. I tak pięknie prezentuje się moja baba. Jak widzicie, pięknie wyrosła. Teraz ją wystudzę. Następnie zrobię lukier. Do miseczki wrzucam tak mniej więcej 4 łyżki cukru pudru, który wymieszam z 3 łyżeczkami ajerkoniaku. Jeżeli lukier będzie za gęsty, dodam więcej likieru. Natomiast jeżeli będzie on za rzadki, dosypię cukru pudru. I zrobiony w ten sposób lukier odstawiam na 10 minut, a następnie poleję nim moją babkę. I moją piękną babkę posmaruję teraz lukrem. Oczywiście jak najbardziej możecie lukru zrobić więcej. I w ten oto sposób prezentuje się moja piękna babka. Jak widzicie, ja ją jeszcze tutaj ozdobiłam takimi żelowymi cytrynkami, listkami mięty. Babka wygląda przepysznie, na pewno taka będzie. Będzie również pięknie prezentować się na wielkanocnym stole. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Ja jak zwykle dziękuję Wam bardzo za wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Subskrybując, nie zapomnijcie nacisnąć na dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o następnych filmikach. Ja Wam życzę zdrowych i wesołych świąt. Dzisiaj się już z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!